Dzień dobry. Razem z dr Alicją Tymoszuk i profesorem Dariuszem Kulusem zajęliśmy się badaniem wpływu spektrum światła na wzrost pomidora w systemie uprawy wertykalnej. Pomidor zwyczajny ogólnie pochodzi z Ameryki Południowej. Po odkryciu Ameryki Hiszpanie przywieźli go do Europy, jednak nie był on tam dobrze przyjęty. Był głównie rośliną ogrodową, ze względu na to, że posądzono go o obecność solaniny. Próbowano na początku roślin, które są niedojrzałe i liści, które były tak naprawdę trujące. Dopiero odkrycia po latach, bo na początku nie można było stwierdzić, co to jest za toksyczna substancja, spowodowała, że dowiedzieliśmy się, że to jest to tomatyna. Substancja mniej niebezpieczna, grzybobójcza, jednak substancja jak jest toksyczna, to wiadomo, że wszystko zależy od dawki, która zostanie przyjęta. Żeby tomatyna była dla nas toksyczna, powinniśmy zjeść około 6 kg zielonych pomidorów albo prawie 2 kg zielonych liści pomidorowych. Pomidory są bogate w likopen. Tak samo są bogate w wiele innych substancji odżywczych, przyswajanych jedynie najlepiej w przetworach po ogrzaniu i rozdrobnieniu. Mają bardzo duże ilości antyutleniaczy, witaminy C, E, związków flawonowych, karotenoidów, pozwalają uporać się z wolnymi rodnikami i powodowanym przez nie stresem oksydacyjnym. Pomagają również obniżyć ryzyko utleniania się lipidów krążących we krwi. Ostatnio prowadzone są również badania nad wpływem likopenu na utrzymanie dobrych kości w dobrym stanie dla kobiet w wieku okołomenopauzalnym. Na profesjonalnych farmach wertykalnych rośliny uprawiane są w zamkniętych pomieszczeniach w warunkach dostosowanych do ich potrzeb, czyli z regulowanym klimatem, oświetleniem, wilgotnością i systemem odżywiania. Co charakterystyczne i zwiększające wydajność obiektu, takie pomieszczenia, takie rośliny umieszcza się jedna nad drugą, a nie wysiewa, wysadza, tak jak jest to w tradycyjnych systemach rolniczych. Największą zaletą uprawy wertykalnej jest zmniejszenie stosowania środków ochrony roślin i pestycydów. Dodatkowo niweluje się w ogóle możliwość przenoszenia takich owadów czy chorób do pomieszczenia, ponieważ najczęściej wchodzą tam osoby dobrze ubrane, wysterylizowane, a nie tak jak po prostu sobie normalnie wejdziemy do szklarni i wniesiemy nie wiadomo co, otwierając drzwi. Dodatkowym plusem jest to, że można realizować w nich uprawy ekologiczne. W zamkniętych i sterylnych pomieszczeniach rośliny nie muszą walczyć z przeciwieństwami natury, dzięki czemu szybciej rosną, a ich okres wegetacji jest wydłużony. Niektóre z warzyw można zbierać już po 2 lub 3 tygodniach. Jeszcze chciałabym dodać, że rośliny... Mogę tam? Może? Witając raz.
Jeszcze chciałabym dodać, że bardzo Unia Europejska chwali właśnie system uprawy wertykalnej, ponieważ jest stwierdzenie, że zmniejsza emisję gazów cieplarnianych i zmniejsza ryzyko ocieplenia klimatu. Natomiast oświetlenie stosowane w uprawie wertykalnej jest potrzebne ogólnie do wzrostu roślin. Roślina, żeby rosła, potrzebuje substancji odżywczych i światła. Ogólnie rośliny widzą inaczej światło niż ludzie, ponieważ ludzie widzą najlepiej światło, widmo koloru zielonego, dla których to światło jest po prostu neutralne. Rośliny najczęściej mają wybarwiony kolor właśnie dlatego, że odbijają większość światła zielonego, a pochłaniają niebieski, fioletowy, czerwony i podczerwony. Część z tych fal jest w ogóle dla człowieka niewidzialna. Rośliny różnie wykorzystują różne długości i kolory fal. I potrzebne jest ich odpowiednie łączenie uwzględniające czynniki długorzędne, np. czas naświetlania, sterujący rytmem i wzrostem kwitnienia. Na przykład kolor niebieski pochłaniany jest łatwo i w dużych ilościach, czerwony stymuluje kiełkowanie, rozwój pąków i kwitnienie, a ultrafioletowy pogrubia liście. Zauważalnym trendem w ogrodnictwie jest teraz stosowanie pełnego spektrum światła, które pozwala stymulować jak najlepiej prawdziwe warunki słoneczne. Materiał metody. Celem naszej pracy było zbadanie wpływu różnych spektrum światła stosowanych w uprawie wertykalnej na wzrost, morfologię i syntezę metabolitów i aktywność enzymatyczną pomidora zwyczajnego odmiany Bawole Serce. I tak, początkowo materiałem badawczym był pomidor zwyczajny Bawole Serce. Nasiona zostały zdezynfekowane powierzchniowo za pomocą detergentu, etanolu i podchlorynu, następnie wysiane i pozostawione w szklarni na 7 dni w naturalnym fotoperiodzie. Po 7 dniach rośliny zostały przeniesione do fitotronu, umieszczone po 50 na każdej półce, w zależności od doboru lampy, którą zastosowaliśmy. W fitotronie było kontrolowane środowisko. Temperatura 20 stopni, wilgotność 60%, 18-godzinny fotoperiod i gęstość strumienia fotosyntetycznego fotonów około 50 mikromoli na metr na sekundę. Jako źródła światła zastosowano lampy fluorescencyjne, diody elektroluminescencyjne i dwa panele LED. Głównie chodziło o to, żeby sprawdzić zróżnicowane spektrum światła różniące się stosunkiem światła czerwonego do niebieskiego. Jak wiadomo, panele LED mają takiego światła niebieskiego więcej, a na przykład lampy fluorescencyjne więcej.
Więcej czerwonego. Doniczki zostały wybrane oczywiście losowo i umieszczone na półkach w celu zapewnienia identycznej ekspozycji roślin na oświetlenie. Wartość liczby fotonów aktywnych syntetycznie padających na powierzchnię w każdej sekundzie zbadano za pomocą fotometru, a za pomocą spektroradiometru korygowano, sprawdzono widmo światła. Okres wzrostu wynosił 28 dni, w tym czasie rośliny jedynie podlewano, nie stosowano środków ochrony roślin i nawozów. Ocena wpływu spektrum światła została sprawdzona za pomocą analizy morfologii, gdzie sprawdzaliśmy długość pędu, świeżą masę pędu, suchą masę pędu, liczbę liści, długość najdłuższego korzenia, świeżą masę systemu korzeniowego. Dodatkowo długość pionową liścia, powierzchnię liścia, całkowitą długość systemu korzeniowego, powierzchnię systemu korzeniowego, objętość systemu korzeniowego i wiele, wiele innych parametrów. Ocena aktywności biochemicznej została sprawdzona po wykonaniu analiz na chlorofile, karotenoidy, antocyjany, zawartość fenoli, zawartość białka całkowitego i aktywności specyficznych enzymów antyoksydacyjnych, czyli aktywność dysmutazy podtlenkowej i peroksydazy gwajakolowej. I otrzymane wyniki. Wyniki analizy biometrycznej nadziemnych części roślin pomidora wykazały, że największą długość pędów, masę świeżych i suchych pędów oraz liczbę liści uzyskano w zabiegu pierwszym pod świetlówką, czyli tym o największym stosunku światła czerwonego do niebieskiego. Wysokie wartości świeżej masy stwierdzono także w przypadku zastosowania trzeciego zabiegu świetlnego pod świetlówką fluora. Natomiast najniższe wartości tych parametrów stwierdzono w zabiegach czwartym i piątym, czyli pod panelami LED, które charakteryzowały się największą ilością światła niebieskiego. Podobnie rośliny uprawiane w zabiegach czwartym i piątym miały najmniejszą powierzchnię liści, obwód, długość pionową i szerokość poziomą. Największe wartości tych parametrów odnotowano w zabiegach pierwszym, drugim i trzecim. Powierzchnia i obwód liści, w zabiegach pierwszym i drugim na szerokość w poziomie oraz w zabiegu trzecim na długość w pionie. I takie były nasze wyniki po 28 dniach. Jak widać, panele LED przy czwartym i piątym zabiegu roślinki były najmniejsze, a najlepiej prezentowały się tak wzrokowo drugie i trzecie. Wyniki dla systemu korzeniowego. Największą świeżą masę, powierzchnię, długość najdłuższego korzenia i długość całkowitą systemu korzeniowego oraz liczbę wierzchołków i rozwidleń stwierdzono w zabiegu pierwszym i trzecim. Nie stwierdzono różnic pomiędzy roślinami uprawianymi w zabiegach pierwszym i trzecim pod względem objętości systemu korzeniowego.
Najmniej różniła się średnica korzeni, gdyż nie było różnic między zabiegami pierwszym, drugim, czwartym i piątym. Największe wartości większości badanych cech stwierdzono w zabiegu czwartym i piątym, z wyjątkiem średnicy korzenia, która była najniższa u roślin uprawianych w warunkach trzecich. I analiza biochemiczna. Największe wartości wszystkich analizowanych metabolitów pierwotnych i wtórnych stwierdzono w roślinach uprawianych w ramach zabiegu drugiego. Wysoką zawartość chlorofilu B stwierdzono także w zabiegu trzecim, natomiast zabiegi pierwsze i trzecie stymulowały syntezę fenoli. Generalnie rośliny pomidora uprawiane w świetle dużej zawartości koloru niebieskiego, czyli w zabiegu czwartym i piątym, charakteryzowały się najniższym stężeniem barwników. Nie stwierdzono wpływu dysmutazy podtlenkowej nie stwierdzono wpływu światła na aktywność peroksydazy gwajakolowej, natomiast największą aktywność dysmutazy podtlenkowej wykazano w roślinach uprawianych w zabiegu pierwszym i drugim, a najmniejszą w zabiegu czwartym i piątym, choć nie różniła się ona istotnie od zabiegu trzeciego. Wnioski. Precyzyjna kontrola światła stwarza możliwość wspierania produktywności i jakości roślin. Producenci mogą zoptymalizować warunki świetlne w szklarniach lub systemach wewnętrznych, aby zwiększyć wzrost roślin i akumulację korzystnych metabolitów. Wiedzę uzyskaną z doświadczenia można zastosować w produkcji sadzonek pomidora. Dlaczego można ją zastosować? Ponieważ większość publikacji naukowych pokazane, to znaczy udowodnione jest, że światła LED działają najbardziej stymulująco, co jak nam pokazało niekoniecznie właśnie. I dziękuję.
Dziękujemy za wystąpienie.